Hej wszystkim, a więc w dzisiejszym filmiku miałam pokazać Wam zakupy, takie wiecie, ze sklepu <laughs> tygodniowe, tylko jest taki jakby jeden mały problem, nie robię tutaj zakupów na cały tydzień, tak jak robiłam to w Niemczech, ponieważ pierwszy powód jest, mam za małą lodówkę, także mam tylko jedną półkę dla siebie i nie mogłabym zrobić zakupów na cały tydzień. W Niemczech miałam więcej <laughs> półek dla siebie. Także to jest pierwszy powód. Drugi powód to jest taki, że ten sklep, co tutaj mam koło siebie, jest taki mniejszy. Nie jest, wiecie, jakiś duży supermarket, a do takich większych supermarketów mam trochę, więc nie bardzo, wiecie, nie chce mi się jeździć specjalnie gdzieś dalej, żeby, wiecie, wziąć coś, patrzę, ile mam minut, okej. Żeby, wiecie, żeby zrobić takie duże aż zakupy, bo i tak nie mam miejsca, także nie jeżdżę do takich większych marketów i po prostu kupuję tak turami, codziennie albo co drugi dzień, także myślę, że nie opłacałoby mi się zrobić takiego filmiku, ale mam za to inny filmik, bo słyszałam, że w Polsce, nie wiem czy w waszej okolicy, nie wiem skąd oglądacie, otworzył się Primark i słyszałam, że ceny są zabójcze w tym Primarku, bo w Irlandii na przykład, w Niemczech, teraz tutaj znowu, gdzie ja jestem, w Szkocji, <laughs> były takie, wiecie, no normalne ceny, jak na Primark przystało i słyszałam, no, że ludzie myśleli w Polsce, że Primark do Polski przyjdzie, no to będą fajne ceny, fajne ciuszki i tak dalej, a słyszałam, że jest tragedia z cenami. Więc ja dzisiaj nie kupowałam ubrań niestety, ponieważ mam tak mało miejsca w szafie znowu, że nie mogę nic kupić. Chyba że na przykład najpierw coś sprzedam albo oddam potrzebującym i wtedy sobie dopiero coś kupię. Także dzisiaj postanowiłam zainwestować we włosy i w twarz, a dokładnie mówiąc, gdzieś tu mi, a tu znikam. A dokładnie mówiąc maseczki. Maseczki sobie kupiłam do włosów i do twarzy, ponieważ zawsze jak sobie jakąś maseczkę położyłam na twarz, ona była tak fajnie nawilżona przez kilka dni, że sobie myślę, kupię sobie teraz zapas. Także zrobiłam zapas. Zacznę od w ogóle takiego produktu jak to się mówi, patyczki kosmetyczne, coś takiego. I będę Wam ceny podawała, 80 No i właśnie jak to było? Mówiła mi ostatnio mama, nie funtów, tylko pence. 80, będę mówiła centów, wiecie, o co mi chodzi, wygodniej mi tak mówić, także 80 centów za 80 patyczków. Dobra, teraz już przechodzimy do twarzy na razie. <laughs> Jest to taki żel, który usuwa make-up i tam jakiś, wiecie, jakiś brud jakikolwiek macie. Jest to charcoal, czyli węgiel, jakby to przetłumaczyć, taki płyn właśnie micelarny i kosztował 2,50. Nawet widzę, że jest po polsku, więc chyba nawet w Polsce w Primarku znajdziecie go, bo widzę, że zaczęli dodać polskie napisy, bo wcześniej ich nie było, jak na przykład w Irlandii kupowałam. Także możecie też znaleźć i sobie porównać ceny, jak kosztuje. Mi się wydaje, że ten by kosztował około 10 zł chyba w Polsce. I może być więcej. Ok, następne. Postaram się sobie pogrupować co do włosów, co do twarzy. Wow, kupiłam sobie naprawdę dużo tych maseczek. Także zaczynam od pierwszej. Kosztowała ona mnie 80 centów. Taki detoks jakby i odmłodzenie. Pink Clay, taka maseczka. Oczywiście postaram się dać znać, jakie rezultaty przyniosło używanie tych wszystkich maseczek przez wiele tygodni, ponieważ nie będę chyba stosować, wiecie, jedną maseczkę na każdy dzień, ponieważ moja twarz tego nie wytrzyma. <laughs> Także może zacznę od tej, bo jest naprawdę ładna. Wzięłam ją też głównie, <laughs> bo ładny kolor był różowy. Ja bardzo lubię różowy, także Pink Clay do twarzy, detoks i odmładzająca. Następnie te maseczki widziałam w Polsce, nie w Primarku, ponieważ jak ja mieszkałam w Polsce, jeszcze Primarku nie było. Ta kosztowała 90 centów i co ona tutaj robi, ta maseczka? Zmiękcza skórę i oczyszcza, arbuzowa. Taka peel off, to wiecie, ona zasycha chyba. Chociaż mi się jeszcze nigdy nie przydarzyło, że ona, wiecie, że ta maseczka cała odchodzi w jednym. Zawsze mi gdzieś tu na przykład zaschło już fajnie, a tu jeszcze mokre było, także nigdy nie mogłam zedrzeć równocześnie, a chciałabym <laughs> taki eksperyment zrobić, także taka maseczka 90 centów. Następna jest to maseczka jagodowa, coś takiego, do nawilżenia skóry i pisze, że to jest taka galaretka jakby. Ona już była troszeczkę droższa, 1,50 kosztowała.
Następnie mamy głębokie oczyszczanie, maseczka ananasowa za 80 centów. Także nie mówię Wam jeszcze opinii o nich, ponieważ no, nie mam pojęcia, jak będą działać, ale na pewno, wiecie, na pewno Wam dam znać. Ta jest natomiast pod oczy, takie płatki z witaminą E, nawilżająca, wyprodukowana w Korei. Ja słyszałam, że w Korei właśnie produkują fajne maseczki, także zobaczymy, jak ta będzie. O, na 15 użyć aż, bardzo fajnie. To jest taka, jakby uspokaja twarz, uspokaja skórę pod oczami, może sobie użyję po którymś locie, jak będę jakiś miała lot. Nie wiem, czy Wam wspomniałam w poprzednim filmiku, ale nie mogę na tą chwilę latać, ponieważ mój mundur okazał się za mały, z mojej winy, tak, przyznam się. I musiałam zamówić nowy mundur. No i czekam, także jestem jeszcze bez pracy przez, mam nadzieję, tylko ten tydzień. Ale wiecie co, wmawiam sobie, że to moja firma zmieniła rozmiarówkę, nie ja. Ale wiecie jaka jest prawda, prawdopodobnie. Także sobie to użyję po jakimś locie, 1 funt kosztowała, na 15 użyć, także naprawdę fajnie. Następna też detoks, ale z awokado tym razem, 80 centów. I ostatnia do twarzy jagodowa, oczyszczająca. Pisze, że bubble mask, to nie wiem, czy jakieś bąbelki się porobią, czy co. 80 centów. I naprawdę ładne opakowanie. Ja lubię, jak one mają właśnie fajne, takie ciemne albo jasne, takie wiecie, jaskrawe, przykuwające wzrok kolory. Następne trzy maseczki są do włosów i jestem bardzo podekscytowana, bo moje włosy ostatnio są tak suche i się przetłuszczają, a jak Wam pokazywałam parę vlogów temu jeszcze, jak byłam w Niemczech, że kupiłam sobie ten szampon do włosów z USA, co zamówiłam, jakąś Function Off. I wiecie co? Skończyłam, w ogóle podróżowałam z tymi szamponami poprzez dwa kraje i odżywka mi się rozwaliła. Także to była masakra, także już dokończyłam odżywkę, jeszcze mi szampon został trochę, ale powiem Wam, że nie zauważyłam dużej różnicy. Nie wiem, czy nie, może nie dobrałam pod siebie. Dam jeszcze drugą szansę, bo widziałam też, że mają teraz Wiecie, balsam i żel do mycia, także chciałabym jeszcze dać im szansę i wypróbować. Ale przechodząc teraz do masek do włosów. Tutaj jest z olejkiem arganowym. One wszystkie były po 60 centów. Także ta jest z olejkiem arganowym. Nie wiem, czy ja może po angielsku to wymawiam. Nie wiem, czy tak po polsku się mówi. Następna jest wygładzająca. Może Wam będę pokazywała z bliska. Tu jest ta z olejkiem arganowym. I następna jest taka odżywiająca i nadająca blask moim włosom z olejkiem kokosowym. Bardzo lubię rzeczy z olejkiem kokosowym. Także będę testować i w sumie za wszystko zapłaciłam 13 funtów i 20 centów, niech będzie. Także tak, jeszcze Wam opowiem może co mnie zdziwiło, ponieważ ja chyba mieszkam na takich obrzeżach miasta, jeszcze się zapoznaję z miastem i nie, wiecie, nie jestem taka, wiecie, ogarnięta. Także wydaje mi się, ponieważ mieszkam blisko lotniska i to jest chyba obrzeże miasta i ludzi tu jest zero. Dzisiaj po raz pierwszy poszłam, bo ja sobie robię takie spacery. Tutaj odległości są duże, ale nie odczuwa się tego, także fajnie się chodzi. Poszłam dzisiaj na piechotę do miasta, godzina 28 spacer, także już taki trening zaliczyłam też. Poszłam do miasta, ile tam ludzi było, naprawdę, no multum, masakra, ile to, aż się zdziwiłam, ponieważ tutaj, wiecie, już nie wiem, ile jestem, tydzień, półtora tygodnia i zobaczyłam może kilka osób na tej ulicy, a tam jest po prostu jeden koło drugiego. Także kolejki są do sklepów, ponieważ wiecie, może tylko tam kilka osób wejść. Kolejka w Primarku też była, ponieważ wiecie, wszyscy muszą w jednym metrze odstępie stać i kolejka była prawie do samych drzwi. Ale bardzo fajnie, bardzo ładne widoki, ludzie bardzo przyjemni. Co zauważyłam, bo w drogę powrotną brałam sobie autobus, ponieważ ostatnio chyba przeciążam moje plecy na chodzeniu. Myślałam, że po prostu za dużo nie chodziłam w przeszłości i teraz mnie boli, bolą mnie plecy od niechodzenia, ale przeciążam je. Muszę być bardziej delikatna z nimi, także wzięłam sobie autobus w drugą stronę i na moim przystanku wsiadał pan na wózku inwalidzkim, a w środku była już pani z wózkiem, wiecie, dla dziecka, z dzieckiem. I zaskoczyło mnie to, ponieważ kierowca kazał tej pani wysiąść, a chociaż nie był to ostatni przystanek tej pani, pani musiała opuścić autobus, ponieważ jest tylko jedno miejsce dla wózków w autobusie i pan na wózku inwalidzkim miał pierwszeństwo. Nie wiem, czy jest tak w Polsce też, może jest też tak w Irlandii, po prostu nie używałam, wiecie, autobusów w Irlandii.
I nie widziałam takiej sytuacji, ale zdziwiło mnie to. Pani też była trochę zdziwiona, może nie była stąd albo coś, ale pierwszy raz taka sytuacja się przytrafiła. No, według mnie z jednej strony fair, z jednej strony, bo wiecie, pan był schorowany, pani była no, zdrowa z dzieckiem w wózku, ale z drugiej strony tak dziwnie, że wiecie, ktoś cię wyprasza z autobusu, chociaż zapłaciłeś za bilet, tak no dziwnie było i to jest takie no coś nowego dla mnie. Ludzie też są inni, po prostu po tych półtora roku w Niemczech to jest dla mnie taka wow, odmiana, bo się ludzie uśmiechają na ulicy. Wiecie, podchodzą, rozmawiają, naprawdę jest wesoło, także jestem z tego zadowolona. Poprzedni vlog był taki negatywny, wiem, ale już się robi coraz lepiej. Jak już zacznę pracę, to chyba w ogóle już będę w niebie. Także mam nadzieję, że mój mundur dojdzie wkrótce. Jeszcze jedna taka sytuacja z dzisiaj z autobusu dotycząca wirusa. Nie wiem, czy mogę wyrazić swoją opinię na YouTubie. Może nawet przez to stracę kilka followersów tak zwanych, chociaż nie mam ich za dużo i tak wyrażę swoją opinię. Jestem sceptycznie nastawiona do całej sprawy z wirusem. Zakończę na tym moją opinię. I autobus był prawie po brzegi załadowany i na którymś przystanku wsiadła taka młodsza dziewczyna, oczywiście w maseczce, i siedziała starsza pani i obok niej było wolne siedzenie. Dodam tylko, że nie pisało na przykład, że proszę zostawić to miejsce wolne ze względu na dystans. Nie pisze tak w autobusach w Szkocji, także dziewczyna się zapytała pani, czy może koło niej usiąść. Starsza pani też miała oczywiście maseczkę. Niestety starsza pani jej odmówiła, mówiąc przepraszam, ale nie, ponieważ, nawet nie powiedziała przepraszam, powiedziała nie, ponieważ musimy być, jak to przetłumaczyć, zdystansowani, wiecie, o co mi chodzi. Po czym ja zaprosiłam tą dziewczynę na siebie, do siebie, <laughs> wiecie, było u mnie wolne miejsce jedno, więc ją zaprosiłam, żeby usiadła ze mną. Wydawała mi się ta sytuacja śmieszna, dlatego że jestem sceptycznie nastawiona do tej całej pandemii. Także zakończę na tym moją opinię, nie będę się już więcej wyrażać, chociaż według mnie jest to bardzo złe, co się dzieje na świecie i co się dzieje w social media, ponieważ ludzie zostają blokowani, jeżeli wyrażają swoją opinię. Także zobaczcie, jak jest nacenzurowany internet. Wiecie, może widzicie to na przykład na Facebooku, Instagramie czy YouTubie, to, co ktoś z wyższa chce, żebyście wy zobaczyli. Absolutnie nie możecie zobaczyć nic ocenzurowanego. Jeżeli chcecie, musicie się tego bardzo, bardzo głęboko w internecie doszukać. I według mnie to jest trochę taki absurd, moja opinia i wiecie, jestem ciekawa waszej opinii. Możecie zostawić komentarz na dole, co o tym sądzicie. Oczywiście, jeżeli komentarze nie zostaną wyłączone, albo jeżeli ten filmik nie zostanie zablokowany, ponieważ takie mamy czasy. Także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, taka pogadanka i pokazanie Wam wszystkich produktów. Nie mam pojęcia jeszcze, co zrobię na następny filmik. Może już będę pracować, może Wam coś nagram. Także oczekujcie następnego filmiku za parę dni. Do zobaczenia. Pa!